Czarny to najgorszy, a czerwony najlepszy. Często to słyszycie przy zakupie uszczelniacza albo inne teorie. Otóż prawda jest bardziej złożona. Kolor nie świadczy w oczywisty sposób o jakości uszczelniacza. To, co się liczy, to dopracowana technologia, odpowiednia mieszanka i doświadczenie w produkcji. Andoria ma to wszystko. A skoro już zaczęliśmy od kolorów, to kilka słów o nich. Czarne simmeringi mogą być wykonane ze zwykłej gumy NBR, fluoru, kauczuku, silikonu. Ten barwnik wzmacnia elastomery i dlatego jest wygodny do stosowania. Dlatego widząc czarny uszczelniacz, nie oceniajmy go od razu. Simmeringi wykonane z silikonu łatwo zabarwić na dowolny kolor i one występują na rynku w wielu kolorach. Te wykonane z kauczuku EPDM zazwyczaj są czarne. Zmiana na inny kolor wymaga stabilizacji mieszanki, a to podnosi koszt wykonania. Fluoroelastomery zazwyczaj są czarne, ceglaste, zielone lub brązowe. Inne kolory są możliwe, jednak podnoszą koszt, tak jak przy tych kauczukowych. Namieszaliśmy z tymi kolorami i niełatwo się w tym połapać. Skąd w takim razie wiedzieć, który simmering wybrać? Najlepiej zaufać sprawdzonym producentom. Andoria wie, jak wyprodukować dobre uszczelniacze. Robimy je w ceglastym kolorze i mamy od Was dużo sygnałów, że są naprawdę dobre.